Siema wszystkim, ja jestem SmileSlow, dzisiaj ze mną jest kolega Rox.
Siema.
I w tym filmie pokażemy wam najmocniejsze T N T w Minecraft. Jedno T N T, które potrafi wysadzić cały świat. Oglądajcie filmik do samego końca, bo mamy w Minetabie coś takiego jak trzydzieści różnych sztuk T N T. I każdy T N T robi coś innego. I jeden na przykład jest wybuch, gdzie rozwala pół mapy, drugi jest wybuch, co daje wodę. Oj, oglądajcie filmik do samego końca, będzie się działo. Dobra, Rox, jesteś już gotowy?
Jasne.
Postaw już pierwsze jedno T N T. Wybierz byle jakie. Byle jakie, nie, wybierz randomowe, bo to jest z wodą pewnie.
No dobra, dobra, no to wybieram...
Co wybierasz?
E, dobra, minik, to.
Dobra, czekaj, czekaj, ale nie odpalaj jeszcze. Ale zanim odpalimy to jedno dziwaczne nowe T N T w Minecraft, widzowie, to zostawcie teraz łapeczkę w górę. Każda jedna łapka w górę pod tym filmikiem to jest jedno nowe T N T w Minecraft. Zobaczymy, ile będzie mieć T N T. Kto może, to zostawia teraz łapeczkę w górę i suba. Jak jesteś nowy, nowa, to zasubskrybuj mój kanał. Byłbym bardzo wdzięczny, lecimy do pół miliona subów. Także klikaj. Yy, na raz, dwa, trzy podpalasz, a widzowie klikają łapkę, dobra?
Dobra, dobra.
Okej, trzy, przygotujcie się widzowie. Trzy, dwa, jeden, go! Podpalaj! I łapka w górę. Dobra, patrzmy, co się dzieje. trzydzieści różnych T N T. Robią niesamowite rzeczy. Wow! A co to było za T N T? E, zobaczmy. Jak to się nazywało, ziom?
E, minik, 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 to pierwsze obok wody.
Mining jakiś, dobra. Okej, teraz ja biorę, bo tu są nazwy, spójrzcie, tu jest Water Flood, jakiś mining. O, to jest to było właśnie, co miałeś. Bunker Buster, zobaczmy, co to bunker robi, to jest bardzo ciekawe. Okej, postawmy i podpalmy. Co? <laughs> Co? Ty, pan...
Ale dziura.
Chłopie, ja... <laughs> Co za... Jedno T N T robi taką dziurę? LOL! Ej, jo, my to dopiero widzowie testujemy, nie?
Co to było, kula?
Jo! Ale zrobiło dziurę.
Pa, diaksy.
Ej, a postaw tu kolejne takie T N T. Jak to się nazywa? A mam, dobra, dobra, czekaj, czekaj. Mam to, postawię tutaj, zobaczmy, co się stanie na dole. Co było? <laughs> Co? Jo! Co się stało, widzowie? Chłopie, wiesz, co mi przed ekranem wyleciało? A to jest jedno T N T takie nowe, a mamy tutaj naprawdę ich dużo.
Nie wiem.
Dobra, wejdźmy teraz inne, teraz ty bierz jakieś.
Biombuster teraz będzie.
Biome Buster, zobaczmy. T N T tak się prezentuje. Okej, troszeczkę złote. No to od-, odpalaj, zobaczmy, co się stanie. I uwaga, uwaga, jedno T N T.
Dobra, poszło.
Zobaczmy. Tak długo się odpala. Halo?
O, poszło.
I co się stało? Nic nie ma.
Okej, możesz... Co jest?
Nie.
Stało się coś?
No nie, właśnie się nic nie stało, o co chodzi?
Czekaj. To jakieś w ogóle listki są jakby...
Co?
Co?
<laughs> Co? Co? Ej, co tu się stało?
Aha.
LOL! Po czasie widzowie dopiero pokazało nam wielką, wielki kwadrat. Ale jak ładnie to zrobiło. Jaka gigantyczna dziura. Kwadratowa. W do-, albo prostokątna? <laughs> Yeah! Spójrzcie widzowie na to. Uhuhu, ale jaka gigantyczna! I dopiero, dopiero tak po chwili, nie? Zobaczmy teraz, co robi reszta T N T. A, wybiorę teraz sobie... Hmm, Jery, może bio, to było Lightning Storm. Zobaczmy, co to jest Lightning. Okej, uwaga. Postawię to tutaj. I jesteś gotowy? Aurox? Ale patrz na to, let's go.
Tak, tak, no. No patrz.
I T N T jakieś złote, Lightning, czyli coś... Wow, ślepiło! Jakaś burza! Piorun!
Piorun, no.
<laughs> Chłopie, się poczułem jak w C S-ie, oślepiło mnie granat normalnie, tak o.
<laughs>
Okej, zobaczmy dalej. Co tutaj mamy? Slime jakiś? Zobaczmy. Slime, postawmy. To też są takie T N T, które uruchamiają jakieś inne rzeczy, a nie tylko wybuchają oczywiście.
Ło.
Wow! Co było? Ej, raz już wybuchło, drugi raz wybucha, trzy... Co? Co jest? Ej, to T N T wybucha kilka razy z rzędu?
Tak, to jakby się kopało niżej, widzisz?
Ej, patrzcie, zamiast kopać sami, to postawiamy takie T N T, to kopiec za nas. <laughs> E, zacięło się.
<laughs>
Nie kopię już nic.
O, koniec, dobra.
Znikło. <laughs> Się zbugowało. Ej, kozackie te T N T niektóre są. No a teraz ty wybieraj, dajesz. Mamy jeszcze jakiś Black Hole, Troll T N T, Psychic, Flutter.
Dobra, to tutaj stawiam.
Ej, Psychic, który jest jakiś psychiczne, czy co? Zobaczmy to, ja to wyrzucam tamte. I stałem. Ej, dawaj, dwa różne T N T obok siebie postawimy. Ja stałem jakiś psychik, tutaj do mnie dawaj, jestem na górce.
No dobra. No.
I ty teraz staw byle jakie chcesz.
Dobra.
Dobra, to wygląda jak prawie normalne T N T.
Podpalić? Mm. Ice Strike to się nazywa.
Okej, dobra, to ty podpalaj z prawej, ja z lewej. trzy, dwa, jeden, go!
Ło!
Co jest?
Co jest?
Czarny ekran mam przed sobą! Ej!
Zakopało nas jakby.
Mnie też! LOL, co się stało? Dwa różne T N T podpaliliśmy! <laughs> Zakopało nas, a u góry coś wybucha.
No to nieźle.
Halo, ej, wyjdź z tego! Wychodzimy stąd! Co to T N T robi?
O.
Zespiło jakieś inne T N T! Halo!
Ło!
Wow, jak mnie wybiło!
Ciągnie nas.
Lecę! Chłopie, nie mogę przetrwać, co T N T też leci!
O nie.
Co tu się dzieje?
Ej, owce, osły za nami le... O, to nieźle.
Dalej lecą. Jo, co tam wybucha to? Co jest? To T N T poleciało na kolejną, na kolejną część mapy, ej!
No widzę, co się dzieje.
Jo! I teraz pytanie, jakie to T N T zrobiło?
A pa!
Czy to moje, czy to twoje?
No właśnie, nie wiem.
Ale mi się gierka, to aż serwer tu zlagowało.
No, dobre to było.
Uwaga, wybuchło. T N T, które się rozprzestrzeniło, ale jak daleko, spójrzcie, tam odpaliliśmy i to aż przeteleportowało się tutaj. Jo, ale odległość gigantyczna. Da, dawaj kolejne jakieś inne T N T. Albo tak w dole byśmy to umieścili. Zobaczmy, co tutaj robi T N T razy tysiąc, czyli tysiąc T N T się wysadzi od razu.
Mhm.
To jest tak jakby kula, którą wcześniej wysadzaliśmy. Jak nie widzieliście, widzowie, wcześniejszych filmików, to polecam wam zobaczyć. Spójrzcie, to jakby jedno T N T i jakby, wyobraźcie sobie, jakby było tutaj tysiąc takich sztuk, nie? I no i spójrzcie, co to zrobi. Uwaga. Tu będzie taka wielkie boom.
Ta.
No, takie...
Wow! Tylko że to jest, to mi się podoba, wiesz co mi się w tym podoba wszystkim?
O.
Że to T N T od razu wybucha, nie?
No.
A jakbyśmy postawiali ręcznie te T N T kilka, to...
Tak.
Ja, co jest? Pół mapy mi ścięło.
O, ale dziura. O.
Co? To nie było tysiąc... Co? To nie było tysiąc T N T!
<laughs> No to było jak mi się wydaje.
Ej! Tu jest napisane tysiąc sztuk T N T!
Pomnożone może.
Niemożliwe. Yeah.
Razy było.
<laughs> Spójrzcie, co to zrobiło.
<laughs>
Lecimy, widzowie, w inną stronę, bo tam y, jakby się dalej ładowało i lekko ścinało. Ale jak się od tego oddalimy, to już wtedy lagi przestają. O, spójrzcie, jak elegancko już leci. Da, to staw tutaj to, ziom. Aż mi komputer zaczął szybciej chodzić, ty.
Dobra, okej. Okay. Dobra, uwaga, postawiłem.
No. I? Co coś jest z piorunem, bo widzę pioruna tutaj.
Podpalam.
Chyba? Czy miecz? Co to jest? Wow! <laughs> Ej, piorun w nas walnął. Jak to...
Boli. Podpaliło się jeszcze nawet.
Jaki grzmot w tle. Ej, kozak, to mi się podoba. Ale szkoda, że w nas to bije. Może, a jakbyśmy to oddalili się? Dobra, weź to postaw jeszcze raz, a ja się oddalę, dobra?
Dobra, okej.
Okej, i podpalaj to, powiedz kiedy. To to samo, nie?
Już podpaliłem, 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 tak, to samo.
To jest to piorun?
Tak, tak.
Uwaga, i zobaczmy. To faktycznie on jest taki duży, gigantyczny. Dobra, a ja się dalej oddalę i jeszcze raz go podpal teraz. Ciekawe, czy teraz mi zlaguje.
Dobra, a może dwa teraz?
No, teraz, teraz podpal. Jedno.
Dobra, jedno, okej, poszło.
Uwaga, teraz zobaczmy, widzowie. I... I... I nic mi się nie pokazało. Tylko grzmot. Grzmot. <laughs> Za daleko byłem już. Ale fajny to jest dźwięk. Taki jakbym czuł burzę. Ja uwielbiam burzę, widzowie, nie? Piszcie, widzowie, komentarze pod tym filmikiem, jakie wam się T N T najbardziej podoba, jaki najlepszy jest według was wybuch. Tutaj macie też te nazwy, oczywiście, które stawiamy. Także piszcie w komentarzach, ja będę wam przypinał serduszka. Teraz biorę ja e, Worldbuster, Shulker, a Shulker ty miałeś? Shulker T N T? Co to jest Shulker?
Yy, nie, chyba nie miałem. Nie, nie.
Zobaczmy, jakieś dziwne T N T. Tak, takie różowe, czerwone. Shulker, co robi Shulker, no? I? I? Podpala się... I co jest to?
Lewitacja.
Eee, a faktycznie, dodało nam lewitację.
Wow.
Ej, weź teraz game moda wyłącz, w sensie... Pa. Ja już y, lecę sam, pa, do góry cały czas lecę, widzisz?
Ta, no, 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 tak, lewitujemy.
<laughs> Chłopie, unoszę się, ty też. <laughs> Ej, krowa też leci tam. <laughs> Patrz tutaj. Krowy lecą.
Tak.
One też fruwają.
O nie, nie.
Lol, ej, to wszystko fruwa w tym.
A.
<laughs> Krowa. Fruwa. Ej, to zaraz się skończy.
A patrz, patrz, został. O, o, spadłem.
O! O, padły, biedne. Przeżyła! Co? One przeżyły? Lol? Z takiej wysokości?
A może to inne były? <laughs>
Albo one może się utknęły pod drzewem, może dlatego zostały. Ej, kozak.
A no.
Tą lewitację możemy zrobić, jak będzie więcej zwierząt, wiesz?
No, to by było. O, ale by było.
Teraz weź zrób dzień i stawiamy kolejne T N T. Ja teraz postawiam takie coś jak Miner's Delight jakiś, nie wiem. Okej, weźmy, zobaczmy. O, stałem tu na drzewo. Okej. O, mamy co tu robi. To kopie chyba, bo jest kilof tu napisany. Zobaczmy, podpalam.
Kilof to coś z kopaniem. Uwaga! I... Co jest w stanie? Niektóre... Halo?
Pa, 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 dziura tu jest.
Gdzie dziura?
Tu, tu jest dziura. Tu się, o, pa, ło! Dobre.
Ej, ja to stawię na drzewie i tu dziurę nam zrobiło w środku? LOL? Czekaj, ja staję tutaj.
<laughs>
A staję trzy na raz, cztery na raz. Uwaga, co się dzieje teraz?
O, gość.
Cztery na raz. Ja. Uwaga i... Jo! Ale dziurę nam wykopało! O chłopie!
No to <laughs> zapasy mam.
Ej, a te rzeczy można zbierać! Fajne stakowanie wtedy jest. Dobra, kozak, wychodzimy stąd, bo tu ciemno.
No.
O, ale gigantyczna dziura. Widzowie, jak wbijecie pod tym filmikiem dziesięć tysięcy łapek w górę, to ja postawię takich T N T z kilkaset. Na przykład, nie wiem, biorę sobie ten miners albo teleporting, lava T N T, na przykład, nie wiem, lawę biorę, zobaczmy. To teraz prawdopodobnie da nam lawę i na przykład stawiam kilka takich T N T, albo zrobiłbym kulę, albo postawił tego mnóstwo i bym podpalił naraz. Jak wbijecie dziesięć tysięcy łapek, to ja to zrobię, widzowie. Także klikajcie łapeczki, zobaczmy, co się stanie, jak takich kilka naraz podpalam. Wow! Widzicie, co się sta... Ile lawy dało! Ale kozak!
Chłop to z drzewami zrobił.
No, ale ile? I właśnie ja bym tak postawił kilka tych T N T, co wybucha. Na przykład teraz mi ścina lekko Minecrafta, nie? Koło tego, koło tego jestem. Teraz stawmy sobie kolejne. Zobaczmy, co robi teraz może... Hmm. Co byś wybrał? Festiwę jakieś tu jest. Zobaczmy. Festiwę. Uwaga. I... To będzie? Festiwę? Festiwal? Halo? Woohoo! Fajerwerki! LOL! A daj kilka na raz postawimy.
Ta, Syl Sylwester sobie zrobimy tego.
I teraz Sylwester robimy, ta, Sylwester, go, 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 Sylwester! Robimy Sylwester i...
Ło!
Woohoo! Ale kozak! O lol! Ej, jakie piękne! Ej, dawaj kilka na... Patrz, ja zrobię coś takiego. Weź ty podpal, nie? A ja sobie od, oddalę się.
No, no, no.
Polecę sobie, no.
No dobra, już zacząć podpalać, czy jeszcze?
Odpalaj to.
A dobra, okej.
Tak, tak, podpalaj to, no. Uwaga, patrzymy z daleka. F jeden, co się stanie i... Uuu! Sylwester, ty! Tak można zrobić nowy rok! W Minecrafcie!
Okay. W Minecrafcie.
<laughs> X D, Sylwester w Minecrafcie, tego jeszcze nie grali. Zobaczmy teraz cluster T N T, uwaga, jakieś takie szare, stare? Zobaczmy, co robi. I uwaga, czego się spodziewać mamy? Co jest? Zrespiło! Hu, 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 hu. Ej, zrespiło kilka T N T naraz w środku tego jednego T N T. I wybuchło.
Ale dziura taka, taka mała trochę ta dziura w sumie, nie?
A teraz mamy water flood, czyli, e, T N T powiązane z wodą. Okej, podpalasz to, jedziesz. Podpal te wszystkie naraz.
Dobra.
Pokaż skilla w podpalaniu.
Gapo.
Pa, jak szybko ładnie podpala. Pięknie.
<laughs>
Zobaczmy, co się stanie.
Ło!
<laughs> Chłop się prawie utopił.
Się utopił! Ale mi się topił, gościu.
<laughs> Ej, ale ile wody dało, nie? Jakby tak całą mapę zalać.
No, ale basen.
Widzowie, spójrz, na przykład robimy coś takiego. To jest genialny plan. Dawaj stawiamy kilka naraz takich T N T. Mnóstwo tego T N T. Dawaj ze mną.
Okej.
I podpalaj to z lewej strony, ja z prawej. Tu widzisz, gdzie ja? Podpalaj to szybko.
Tak, tak, no, no, no.
A ja podpalam z prawej. I teraz go, podpalaj, podpalaj.
Poszło, poszło wszystko.
Wow! I uwaga! Wow, ile wody dało! O gościu, mam plan teraz na odcinek, widzowie.
O kur...
Stawiamy takie T N T, tysiąc sztuk w kuli i zobaczymy, co się stanie. Aby to zalało cały świat w Minecraft, cały świat w Minecraft w oceanie, w wodzie. Widzowie, piszcie komentarze, które wam się najlepsze T N T podoba, a my zrobimy na przykład z tego T N T najlepszego, które wam się spodobało, e, zrobimy taką kulę wielką, z tego tylko jednego T N T i zobaczymy, co się stanie. To będzie genialne. No, zobaczmy dalej, tutaj mamy, teraz będzie mieć, czekaj, teleporting, ok? Postawmy sobie tutaj. Halo? Ok? Teleporting? Nie, to jest kolejna woda.
No.
Teraz.
To jest woda, no właśnie. <laughs>
Uwaga, co się zrobi? Teleporting i...
O nie! Co jest? Pa! Tepałem się krowy!
<laughs> A, one się teleportują, te T N T. I rozwalają, nie wiadomo gdzie.
A. Ja myślałem, że krowa się tepła, lol.
<laughs> Tak, krowa teleportur-, teleportująca się w Minecraft, i tego jeszcze nie było.
<laughs>
Teraz, patrz to.
No dawaj.
Yeah, ale to jest kozackie, że można podpalać tego mnóstwo.
LOL! O, ale to się typa.
Yeah, to wybucha nie wiadomo gdzie, bo to się teleportuje, co nie? Okej, zobaczmy teraz Black Hole T N T.
Tak, tak.
Może coś mocniejszego da. Czysto.
O, o!
O nie! Wszystko przyciąga do nas!
O nie! Nie!
O nie, wszystko przyciąga i mnie też! Weź, weź to wyłącz!
To nie idzie właśnie!
O nie, wszystko przyciąga! Ja nawet stwory, które pływają, krowy, wszystko!
Patrz!
<laughs> O nie, to z całego świata przyciąga zwierzęta!
Creeper nawet idzie, zobacz! O, gość!
Creeper, krowy te, co tu pływają? Ja, wszystko, szkieletor!
Szkielety!
<laughs> Krowy, wszystko przyciąga nawet nas! Weź to rozwal!
To nie idzie, to samo musi wybuchnąć chyba.
Stworki przyciąga, ile stworków leci? Ej, to z całego świata przyciąga, czy co?
O. No, ale se lecimy. <laughs>
Ej, no nie, no szybko, weź to wywal. Co to?
To nie idzie, no.
Ej, co to za mob był jakiś taki duży?
To był creeper, to był creeper chyba.
Creeper? A nie, myślałem taki jakiś duży.
No, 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 bo teraz...
I dalej mnie to przyciąga, halo. Halo, chcę się od tego czepić.
No mnie też.
Halo, wypuść mnie! No wypuść, no, no. <laughs> Chłopca nawala z miecza w to.
<laughs>
No wypuść nas, please.
O!
O, wreszcie. Wow. Ale to było dziwne.
Uje.
A zobaczmy teraz to T N T Airstrike. Uwaga, klikamy, podpalamy. Takie niepozorne T N T, normalne wyglądające. Zobaczmy, co zrobi. Uwaga, podpaliło się i... I co się dzieje? Uuu, deszcz T N T, chłopie! Patrz do góry!
O gościu. No widzę, widzę, no. A coś się tak chmurzyło wcześniej.
O, ale na dole ile się zrespiło T N T? Co jest? U góry, na dole?
Ej, T N T pada.
No, chmurzyło się wcześniej.
Deszcz mamy.
Chmurzyło się.
Chmurzyło się wcześniej, o, a teraz chmury nie ma.
A. <laughs>
<laughs> Czyste niebo. Yeah, ale deszcz, ile u góry leci tego. Na dół. Ej, ale ten deszcz ma naprawdę wy-, daleki zasięg. Aż tutaj zrobiło co? A byłem tam, widzowie? Ale jeszcze wam nie pokazaliśmy jednego T N T. Jest to World Buster T N T. Po tym T N T wybucha cały świat w Minecrafcie. I to, co się dzieje, spójrzcie, jak to wygląda. Tak się prezentuje najmocniejsze T N T w Minecraft. Tylko słuchajcie, to T N T odpalimy na te dziesięć tysięcy łapek w następnym odcinku, bo to, co się dzieje, no to trzeba kilku godzin, aby to zobaczyć, widzowie, to, co się dzieje z serwerem i światem. Także piszcie komentarze, jakie wam się najbardziej T N T aktualnie podobało, to z których pokazaliśmy wam, a to T N T wysadzimy w następnym odcinku. Także piszcie komentarze, subskrybujcie, aby być na bieżąco, włączcie sobie dzwoneczki, żeby was to T N T nie ominęło, a my będziemy działać, przygotowywać do tego, bo do tego T N T trzeba się przygotować. I trochę czasu, nie? Mm, bo to, co się stanie, nie chcę teraz tego podpalać. No to jest wielkie boom, czarna dziura dosłownie. Także to byłoby na tyle. Możecie wbić na naszą grupę na Facebooku smilex, dodamy was, możemy popisać wspólnie, porać w Minecrafta. Wbijajcie też na mojego Instagrama, Facebooka. Kto by chciał mnie zaprosić do znajomych na Facebooku, to zapraszam. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Trzymajcie się, dzięki Aurox, pa pa!
Dzięki, siema.